No cześć, witajcie serdecznie. Witam Was po długiej przerwie, bo trochę nie nagrywałem, trochę mnie tu nie było. Z tej strony Maciej z Maku Garage. Dziś wymienimy sobie siłowniczek maski, bo już ten mój kaput. O, już dźwigam sobie całą maskę. Siadł tak z dnia na dzień. No ale podejrzewam, że on tu jest od nowości, także miał prawo. Dobrze, z tego co patrzyłem wstępnie, to musimy sobie załatwić jakąś pod, podpórkę, ja mam deskę. Czego tu potrzebujemy oczywiście? Potrzebujemy jakiegoś młota, bo bez młota to nie robota. Jakiś śrubokręcik do tego. No i nowy siłownik, zaraz pokażę. No ja kupiłem jakiś zamiennik, można oryginał. Nie wiem dokładnie jaki tu siedzi, nie sprawdzałem. Ale nowy jest taki. Bynajmniej nie wiem, czy to widać, czy nie widać. O, tak o. Nagrywam na nowym telefonem, także dajcie znać co i jak. Jaki ten format nagrania. Ale myślę, że będzie dobrze. No dobra, to ja sobie kładę tu siłownik. No i co? Musimy zdjąć pierw. Ja radzę od góry, bo tu jest lepszy dostęp. Nie wiem, czy tu zabezpieczenie jest jakieś. Zaraz zobaczymy. Jest zabezpieczenie. O. Cyk. Zdejmiemy sobie to zabezpieczenie. O. I już wypadł nam siłowniczek. Pamiętajcie, żeby podeprzeć czymś, bo z automatu wam ta klapka spadnie. To jest takie o, zabezpieczenie. Już się uwaliłem smarem. Takie zabezpieczonko. No i automatycznie z tej strony byśmy musieli to zabezpieczenie zdjąć. Spróbuję tam wam przybliżyć, żebyście widzieli, co ja robię. Zaraz zobaczymy. O. No za bardzo zooma nie mogę zrobić, ale czekajcie, no. Dam wam tak o. To jest takie zabezpieczonko też siedzi, żeby on tam nie wypadł. Trzeba jakoś sobie ładnie zdjąć. Chyba że pitolnie to zabezpieczenie, zaraz zobaczymy. Sorry, bo pewnie zakrywam wszystko to, co robię. Domyślam się. Takie zabezpieczonko tu jest. O. Może tak podważyć, żeby to wyszło. O, chociaż ten zużyty, to już mogę go wyłamać. O. Także też polecam. Wszystko posmarowane. No i dobra. Szybko wymienimy. Teraz mam od tego.
O. Audi miało kolizję, jest w naprawie. Tak się kończą wakacyjne wyjazdy. Miało być dobrze, wyszło jak zawsze. No ale nic na to nie poradzę. Dobra, tu pokażę wam, widać smar w środku. I ściągamy sobie to zabezpieczenie lekko. Zróbcie sobie tak. Złapie ostrość. Czy nie złapie? No, łap. O, tak. Żeby to zabezpieczenie było wyciągnięte z jednej i z drugiej strony. O. No, już łapcie ostrość. O, coś takiego. No i tak, zaczynamy montaż od góry, bo lepiej będzie operować dołem. Montujemy sobie, wycieramy sobie kuleczki, oczywiście te, wiadomo. Nowy siłownik jest dłuższy, no bo jest dłuższy. Trzeba go jakoś tak, kurde, włożyć sensownie. Sobie bardziej podeprę. O, coś takiego. Nie wiem, czy to widać. Zaraz zobaczymy. Trochę podniosę. O. Sobie go, o, coś takiego tu nam weszedł. Od góry montujemy. I wskoczyło zabezpieczonko. Czyli on już nam nie wypadnie. To, to jest zabezpieczenie, żeby on nie wyskoczył. No i dobra. Ale ta macha idzie w górę. Hop. Następne. Dodam wam do dołu, choć pewnie widzicie. Albo i nie. Muszę tego. No i okej. I tu równie dobrze kolejne zabezpieczenie jest. Sprawdzamy, można sobie wytrzeć tu te kuleczki na dole. Tu jest w środku smar biały specjalny. No i już, teraz patrzymy, czy to działa. Powinien być sukces. Zaraz zobaczymy. Maska nie spada, czyli już jest dobrze. O, teraz to naprawdę o, działa. Zamkniemy jeszcze dla formalności. Pięknie. Nic nie stukło, nic nie pukło, także jest dobrze. Zaraz jeszcze otworzymy.
I trochę podniosę maskę. Idzie sama do góry. Pięknie. Teraz Wam pokażę zużyty siłownik. O, nie odbija. Można sobie wcisnąć ręką. O no, nawet nic nie trzyma. Bo on powinien wystrzelić, odbić jak amortyzator. No i to by było na tyle. Dziękuję. Zobaczę, jakoś to postaram się fajnie zmontować. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.